Jesteśmy tutaj od paru lat darczyńcami na rzecz tej świątyni. <clears throat> I jesteśmy właściwie zadowoleni, że się przyłączyliśmy do, do tego dzieła. No nie,
Z jaką intencją przybyliście?
intencja jest bardzo szczytna. Mamy córkę, która już cztery lata jest po ślubie, ale nie, nie mogą się doczekać potomstwa. My jesteśmy już w takim wieku dosyć zaawansowanym i bardzo czekamy na, na wnuczka czy, czy wnuczkę, także modlimy się za to i właściwie już nie pierwszy raz tu jesteśmy w tej sprawie, bo ta sprawa już się ciągnie, prawda, cztery lata właśnie minęło. No mamy nadzieję, że się dobrze skończy ta cała akcja, bo córka się leczy, więc mamy nadzieję, że, że to się pomyślnie zakończy i Bóg wysłucha naszych próśb. A jeśli chodzi o, o świętych, których uwielbiamy, no to oczywiście Jana Pawła, bo to jest nasz ulubiony święty Karol, także wielki człowiek i po prostu jesteśmy z niego dumni, że go mieliśmy.